Siemanko, z tej strony. W dzisiejszym odcinku, kolejny odcinek z serii Życie w Ostrówce. W dzisiejszym odcinku będziemy, pojedziemy tym moim Ursuskiem, widzicie, podczepimy klatkę i pojedziemy na targ, może jakieś świnki, krówki jakieś pokupujemy. Więc wsiadam do naszego Ursusa. Musimy tu zaczepić oczywiście, żeby tutaj nie tego, żeby potem nie było. Wiecie, jak to jest. O, tutaj już ciągnę, jak widzicie. No kurno, widzicie, co się dzieje. A w następnym, a w następnym odcinku chyba żniwa będą, nie wiem. Zobaczymy. W następnym odcinku może i żniwa będą. To wie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Bo wiecie, życie to życie, nie? Już dawno. Ta klatka jest po ciatku takim bardzo taka jak o jak dobra, mam to. Dobra, odpalam. Dobra, jedziemy na targ. Idziemy, jak widzicie, na targ. Yy, może jakieś zwierzątka będą? Kupi się. Jest jakieś zwierzątka. Jedziemy zobaczyć jakieś zwierzęta w sklep. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że będą jakieś. To świnie mamy, kurki i może kurczaki jakieś nowe i świnie i krówki też jak będą. Bo muszę nowe kupić, bo te są już stare i już. Tu tam się trochę zaklinowałem, jak widzicie. Jedziemy na ten targ, zobaczymy, co tam kupimy. Może od razu wszystko naraz weźmiemy, nie wiem. Jedziemy na targ. Kurna, coś się zaklinowałem. Jedziemy.
A Mietka, wiecie, dzisiaj znowu nie ma, bo oczywiście coś znowu ma z tą robotą, nie wiem. No i w odcinku pewnie z Mietkiem będziemy coś pewnie żniwa robić, a co mamy innego robić? Czy tam się przygotowywać tym bardziej. O, tu chyba powinien być targ. Oj, chyba za daleko pojechałem, o kurde. Tam jest targ. Zobaczymy, co tutaj na targu kup możemy zobaczyć. Może kupimy coś. No na pewno, bo mam klatkę, to wiecie. Jestem na targu i jak widzicie, są tutaj jedzenia, owoce, warzywa. Są kurczaki i świnki. Ale krów nie ma. Krówki są, ale... Zobaczymy tutaj. O, tutaj nikogo nie ma. Fajne świnki. Do kupienia. Nawet prosiaki mają. Są. Są kurczaki. O, zapytam tego pana. Dzień dobry. Hej. Czy co, chciał, co chciałbyś? Chciałbym kupić te kurczaki. Po ile one kosztują? Co byś kupił? Mm, czy można kupić te kurczaczki? Kurczaczki powiadasz? E, tak. Tu. E, kurczaki. A ile tych kurczaków? Mm, kurde, nie wiem. A z, o, jeszcze są się te prosiaki. To bym te prosiaki wziął z tak... Powiem... Na pewno gdzieś dwa duże, trzy, trzy małe. A kurczaki ile ich jest? Dziewięć? Dobra, to wszystkie biorę. Dobra, to mogą być te wszystkie. Dobra, dziękuję. Dobra, kupiłem, jadę właśnie do domu. Jadę właśnie do domu. Nie tam... Krówki to chyba mam, też krowy też były, ale nie widzieliście pewnie. Też ja, te krowy to jakiś transportem przyjadę, to wiecie jak to jest. Gdy masz tego, to tam zamknij po prostu. Wjeżdżamy na gospodarkę. Oczywiście. No moje oczywiście. U niego też coś tam. U niego może ten kurczak? Nie, on tam poradzi. Dobra, tu podstawię. Ja tu podstawię, będę i przeprowadzał.
Będę tu przeprowadzał. Jak widzicie, już, już poprzeprowadzałem. Są już tu krówki, jak widzicie. I tu też chyba są. O, tu są byd, bydły, bydlaki. Ja kiedy jest wszedłem. I tutaj świnki te, te co kupiłem, kurki są tam nowe. Tam ich nie, o tu są, jak widzicie. Tu chodzą. I tu kurczaczki. No, dobra. Co bym robił? Nie wiem, co bym robił. Bym teraz pojechał zbierać, ale nie mam Mietka oczywiście. A z Miet... Znaczy, Jezu, co ja gadam. Te, przed, wiecie, bel... przed tymi możemy już wóz przy tego przygotować. A wiecie, żeby ten wóz przygotować, no to trochę sporo, no pójdzie, idzie. Możemy już na to wyjąć, żeby potem po, na przykład po belowaniu i po koszeniu tym, żeby zbierać. Na bela, a na kostki to jeszcze nie wiem co. Ale już planujemy, już planujemy to na zbieranie. Coś tam. Już belarko też, też pewnie będę szykował. Bo już skoś-, skosili, już zgrabiliśmy. I jeszcze zaraz będziemy pewnie belo, będziemy zaraz belować. Ja będę w sumie, bo nie wiem gdzie ten Mietek, co tam pewnie gdzieś od-, to je, podobno jedzie. No dobra, podstawię traktor i to chyba będzie na tyle. Bo co tutaj mam robić? Nic ciekawego. Jeszcze miałem przyczepy dwie. Jeden na kostki będą, drugie na bel oczywiście. Oczywiście te. Jak widzicie, o takie będą. Odstawię traktor, żeby, żeby nie... Potem pewnie będę szampon wywoził. Czysto gnojówkę. Na pole oczywiście, bo trzeba. U mnie tam jest, poza tym nie widzieliście. Ale tam są krowy. Na przykład czy coś. Czy posprzątać, czy tutaj, tu będzie, tutaj będziemy tym zbierać, zbieraczką tą. Zatrzymam się oczywiście. Zobaczę, co tam u Mietka jest. Mietek znowu gdzieś wyjechał. Jak zwykle. Ale podobno ma przyjechać i pomoże mi tam z koszeniem pola. Będzie super. No, tutaj już by... Belarkę pewnie będziemy pewnie. To belarkę to ja już tam raz na pole jechałem trzydziestką moją. Belować takie jedno pole z trawą, bo moje, wiecie. No, mogę użyć moją, ale tej, bo ta była lepsza, bo moja już jest, już ją naprawiłem i będę no. No i ma tyle maszyn, ma więcej ode mnie, bo on chyba woli, on woli mieć, on tak ogólnie woli mieć więcej ode mnie, widzicie. No i co mam pokazać? No nic ciekawego. Może pochowam maszynki troszkę. Zamknę oczywiście te, żeby... No i co?
To chyba nic nie mam do roboty. Bo nic, tego kombajnu nie używam, widzicie, bo on jest taki stary, on już tak stoi. Bo już widzicie nawet, że jest zardzewiany. Będziemy kosić pewnie i potem belować jeszcze kostki też i będziemy pewnie na, na tym go zbierać i tym będziemy na te bele zbierać. Wóz będziemy musieli jakiś wykołować. O, widzicie? I myślę, że będzie spoko, co? Spoko loko. No dobra, to było na wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku już będziemy zaczynać żniwa. No i co? Do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku.